Dzień dobry Państwu, Zbigniew Stępniak, Stowarzyszenie Strreetball Polska. Jesteśmy organizatorem na terenie Wielkopolski cyklu, który nazywamy Grand Prix Wielkopolski. Jest to cykl 12 turniejów, którego ideą jest przede wszystkim zdobywanie punktów i zespół, który w przeciągu tych 12 turniejów zdobędzie największą ilość punktów, zgromadzi ich najwięcej, ten będzie jakby zwycięzcą tego całego cyklu. Impreza, która się odbywa dzisiaj w Gnieźnie, jest siódmym turniejem, do tej pory ósmym. Do tej pory odbyliśmy 7 i z tych 12 jest to ósmy. W dniu dzisiejszym weźmie udział 11 drużyn. My zgłoszenia przyjmujemy zawsze, jeśli turniej się odbywa w niedzielę, bo tak przeważnie organizujemy. Przyjmujemy te zgłoszenia do czwartku, do północy, tak żebyśmy mieli już potem 2 dni na naszą organizację, czyli powiedzmy zweryfikowanie drużyn, zawodników i powiedzmy jakby ustawienie samej organizacji gry. Będzie brało 11 drużyn, one są z różnych miejscowości, są drużyny, jest drużyna z Wrocławia, dwie drużyny z Gniezna, drużyna z Torunia, drużyna z Włocławka, jest również przedstawiciel Wrześni, także w sumie jest ich tych drużyn 11. One będą grały w dwóch grupach, grupa jedna sześciodrużynowa, druga pięcio. Pierwsze dwie drużyny z każdej grupy zagrają już potem miejsca od 1 do 4, a pozostałe wszystkie będą grały sobą w parach, czyli drużyny, które w grupach zajmą trzecie miejsca, będą grały o miejsce 5-6, które czwarte 7-8 i tak dalej do ostatniego miejsca. Ideą tych turniejów jest po prostu to, żeby uszeregować zespoły od pierwszego do ostatniego miejsca, po to, albowiem do każdego miejsca są przypisane odpowiednie ilości punktów i to jest to, o czym na początku mówiłem, że zespoły muszą gromadzić punkty, żeby w sumie zgromadzić ich najwięcej.
Widzę, że mecze będą rozgrywane na bardzo profesjonalnym podkładzie, czyli na boiskach.
Tak, tak. Są to maty specjalne właśnie do takich wyczynowych działań. Kosze są też już takie, powiedzmy, półprofesjonalne, ale one już są bezpieczne, już są w odpowiedniej odległości od linii końcowej, także można na nich spokojnie grać. To daje też jakby po pierwsze taki pewien koloryt temu, ale też i daje spokój, właśnie taki profesjonalizm, że można spokojnie na tym się poruszać.
Proszę Państwa, ostatecznie weźmie udział 10 drużyn. Była zgłoszona 11 Konin. Dali znać, że nie dojadą, w związku z tym musieliśmy tutaj trochę przerobić terminarz. 10 drużyn będzie brało udział. Zagramy w dwóch grupach po 5 i po rozegraniu grupowych meczy zrobimy następującą rzecz. Pierwsze dwie drużyny zagrają na krzyż i wtedy zwycięzcy grają o pierwsze miejsce, przegrani o trzecie. Miłe akcenty, to już nam się bardzo minęło.
Feel the bass, you just get closer, be impressed by the words I chose. So once again, kicking it live, doing everything yo just to survive. Above the law, I think I stand here on stage with a mic in my hand, busting it loud into the crowd. The age is 20, I'm from the south.
Be a boss, take my heart, get ready for this.
I dwa punkty Bolasa.
People in the front, show me what you want, and I'll give it in. Get ready for this. We're doing this, so people don't you see? Moving up and down, dancing all around, feeling kinda free, security. House is sound that moves you all around.
House on the ground, bass in your face, race in the place, no time to waste. Being hypnotized, I see it in your eyes. Feeling kinda better, put on your sweater, being like a white, I think it doesn't matter. Super dope death, and even outrageous. If I was an animal that get in cages, so get ready for this. Y'all ready for this?
Nie.